Witaj. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci o bardzo ważnym temacie, który swoją drogą jest moim ulubionym tematem, a mowa o śnie, czy też o spaniu i jego roli w procesie uczenia się. Temat ten jest iście ciekawy i jednocześnie obszerny. Niemniej postaram się tak go opisać, abyśmy tutaj nie usnęli. Szykuj się zatem na kolejną dawkę bardzo ważnej porcji wiedzy. Dlaczego w ogóle śpimy? Czy też po co mamy sen? Myślę, że gdybym udzielił jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, to pewnie otrzymałbym Nagrodę Nobla. Jak zapewne domyślasz się, nie do końca wiadomo, przynajmniej patrząc tak z ewolucyjnej perspektywy. Wiemy natomiast w dużej mierze, jak działa sen, jaką rolę odgrywa w uczeniu się i ogólnie jak wpływa na nasze codzienne funkcjonowanie. Wiedza, którą mam Ci dzisiaj do przekazania, jest mało znana, a szkoda, bo dzięki niej można żyć dużo zdrowiej, szczęśliwiej oraz dzięki niej można osiągać lepsze efekty w uczeniu się. Otóż sen odgrywa bardzo ważną rolę w funkcjonowaniu naszego układu nerwowego, pozwalając na jego regenerację, czy też oczyszczanie z produktów przemiany materii, jak i rozbudowę. Wyobraź sobie, że nasz mózg jest bardzo aktywny w nocy, wtedy gdy śpimy. Choć mogłoby się wydawać, że to czas, gdzie właśnie mózg powinien w pewien sposób odpoczywać. Jest to przeciwne naszej intuicji. Teraz dlaczego tak jest? Okazuje się, że w trakcie snu wydarza się kilka ważnych procesów. Wszystkie one umożliwiają prawidłowe funkcjonowanie naszego organizmu. W ciągu dnia, gdy działamy, nasz mózg wykonuje szereg złożonych czynności, kontrolując nasze poczynania. Ma to swój skutek. Mianowicie w trakcie dnia dochodzi do kumulacji wielu produktów przemiany materii w tkance nerwowej. Duża ich część jest usuwana na bieżąco, jednak nie całość. Okazuje się, że właśnie w trakcie snu następuje ekspresja bardzo wielu białek odpowiadających za oczyszczanie układu nerwowego. Jest to jedno z pośrednich wyjaśnień, które tłumaczą, dlaczego intensywne używanie mózgu powoduje, że no cóż, później musimy trochę więcej spać. Dzieje się tak przede wszystkim, gdy nasz mózg rośnie i rozwija się, gdyż są to procesy pochłaniające bardzo dużo energii. Powstają nowe komórki, a te zbudowane są z białek, których produkcja wiąże się z generowaniem sporej ilości ubocznych produktów przemiany materii. I właśnie dlatego noworodki tak dużo śpią. I właśnie dlatego, gdy uczymy się, potrzebujemy również więcej snu. Właśnie dlatego, że to w trakcie snu zachodzą kluczowe procesy związane z neurogenezą, o której mówiliśmy w pierwszej lekcji poświęconej biologii. Tak naprawdę zawsze powinniśmy się wysypiać, nie tylko gdy się uczymy. Nasze zrozumienie roli snu zmieniło się bardzo mocno na przestrzeni ostatnich lat. Aktualnie, tak z lekarskiego punktu widzenia, sen można postawić zaraz obok diety czy ruchu jako kolejny kluczowy, wręcz nawet podstawowy aspekt naszego funkcjonowania, który zapewnia zdrowie. I nie tylko zdrowie tak w ogóle, umożliwia nam po prostu życie, gdyż gdybyśmy nie spali, no to cóż, po kilku dniach byśmy umarli.
Niektórzy badacze utrzymują nawet, że sen jest jeszcze bardziej fundamentalny niż dieta czy ruch. Jest to bardzo ważna informacja dla każdego z nas, w szczególności w dzisiejszych czasach, gdzie nadal funkcjonuje kult pracy, którego jednym z powodów do dumy jest spać niewiele, pracować dużo, a na końcu stwierdzenie, że cóż, wyśpimy się po śmierci, jak to mówią niektórzy pracoholicy. Jednak gdy spojrzymy na sen z perspektywy świeższej wiedzy, okaże się, że jest na odwrót. Zarywanie nocek nie jest powodem do dumy i niedługo, wydaje mi się, przestanie takie być. Sytuacja odwróci się. Osoby najbardziej dbające o sen będą osiągać największą osobistą efektywność w działaniu. Jest tak, gdyż dobra, zdrowa dawka snu wpływa na poziom energii, jaki mamy do dyspozycji następnego dnia. Zdolność do skupienia się, która warunkuje prawidłowe wykonywanie wielu czynności. Pamięć i uczenie się, zarówno przygotowując nasz ośrodkowy układ nerwowy do zbliżającej się nauki, jak i wpływa pozytywnie po nauce, gdyż w trakcie snu dochodzi do konsolidacji śladów pamięciowych, czyli właśnie metaforycznie ujmując do trwałego zapisywania tego, czego w ciągu dnia się uczyliśmy. Następnie na budowaniu odporności, która warunkuje prawidłowe funkcjonowanie całego układu immunologicznego. Tak naprawdę to sen wpływa na tak wiele aspektów naszego biologicznego funkcjonowania, że aby to dokładnie opisać, potrzeba by osobnego kursu. Dlatego w tym nagraniu skupimy się na tym, jak sen wpływa na procesy uczenia się. Zacznijmy jednak od krótkiego wstępu opisującego to, co się dzieje w trakcie snu. Będzie lepiej, jak sobie to rozrysujemy. Chodźmy. Ogólnie sen można podzielić na cykle, które powtarzają się kilkukrotnie w ciągu nocy. Każdy z cykli składa się z fazy R E M oraz fazy N R E M. R E M od Rapid Eye Movement, czyli fazy, w której następują szybkie ruchy gałek ocznych. To jest faza, w której występują na przykład marzenia senne, czyli dosłownie po prostu nasze sny. Jest to też faza, którą potocznie możemy nazwać snem płytkim. Następnie mamy fazę N R E M od Non-Rapid Eye Movement, czyli fazę, w której nie dochodzi do szybkich ruchów gałek ocznych. Potocznie nazywamy tę fazę snem głębokim. I przede wszystkim ten sen, ta faza jest dla nas ważna w kontekście uczenia się, gdyż w trakcie głębokiego snu zmienia się rodzaj aktywności naszego mózgu. Dochodzi wtedy do konsolidacji śladów pamięciowych, czyli do budowania wspomnień. Albo mówiąc w uproszczeniu, dochodzi do kodowania informacji, które w ciągu dnia staraliśmy się zapamiętać. W pewnym sensie wtedy tworzą się neurony. Typowa noc wygląda mniej więcej tak.
Pierwszy cykl jest najdłuższy i trwa około dziewięćdziesięciu minut. Tutaj jednak zaznaczam, że to może być zróżnicowane, u każdego może być trochę inaczej. Jednak u każdego z nas każdy kolejny cykl ulega skróceniu, każdy kolejny cykl jest w pewnym sensie coraz bardziej płytki. Faza R E M, którą zaznaczam tutaj, ulega stopniowemu wydłużaniu, zaś faza N R E M, faza snu głębokiego, ulega stopniowemu skracaniu z każdym cyklem. Na pewnym etapie sen jest tak płytki, że zaczynamy się wybudzać. Choć nie dzieje się to w stu procentach samoistnie. Nasze ciało reaguje na pewien bardzo ważny bodziec, mianowicie na światło, czy też tak naprawdę światło słoneczne. Ale jak to w ogóle się stało, że w ogóle zasnęliśmy, innymi słowy, co powoduje senność? W ciągu dnia w naszym ośrodkowym układzie nerwowym dochodzi do wydzielania i odkładania się w tkance nerwowej związku chemicznego, który nazywamy adenozyną. Jest to bardzo ważny związek w kontekście regulacji snu, gdyż adenozyna to jeden z wielu związków regulujących rytm dobowy. Można powiedzieć dosłownie, że to ona powoduje uczucie senności, dlatego że łączy się z receptorami senności. To połączenie wywołuje w nas po prostu narastające uczucie senności. Wysokie stężenie adenozyny powoduje nasilenie się senności aż do momentu, w którym zasypiamy. I dlatego też kawa, czy zawarta w kawie kofeina, działa tak dobrze na wielu z nas. Ona również łączy się z receptorem senności, blokując go. Nie wywołuje jednak uczucia senności, gdyż to robi adenozyna, ale blokuje adenozynie dostęp do tego receptora, przez co po prostu w ciągu dnia dłużej nie odczuwamy senności, ale nagle, gdy kofeina przestaje działać, adenozyna uderza nas i mamy duże uderzenie zmęczenia i senności. Można to zilustrować mniej więcej w takim prostym wykresie. Wyobraźmy sobie, że tutaj mamy naszą dobę. No tutaj mamy nasz poziom adenozyny. W ciągu dnia po przebudzeniu się ta adenozyna narasta, wywołuje senność, w pewnym momencie po prostu zasypiamy i w ciągu nocy zaczyna ona spadać.
Mniej więcej w ten sposób możemy zaznaczyć noc. Czy też właściwie nie noc, co bardziej sen, te sześć osiem godzin snu. Gdy zasypiamy, dochodzi do wypłukiwania się z naszego ośrodkowego układu nerwowego różnych produktów przemiany materii, w tym również adenozyny, przez co jej poziom zaczyna spadać. Powoduje to, że po pewnym czasie snu po prostu budzimy się. Dodatkowym sygnałem mówiącym naszemu organizmowi, że już jest pora nocna, jest inny związek chemiczny, który wydzielany jest w naszym mózgu i właśnie w trakcie nocy, i jest to melatonina, nazywana czasem markerem ciemności, gdyż zaczyna wydzielać się, gdy zapada zmrok, a jej poziom zaczyna spadać, gdy zaczyna być jasno. Z tego względu warto unikać ostrego białego światła w nocy, jeśli chcemy zachować lepszą higienę snu i tym samym nie mieć problemów z zaśnięciem. Powinniśmy również używać raczej żółtego światła wieczorem i nie zapalać lamp nad głową, gdyż te elementy bardzo nas mocno stymulują, przez co mogą zaburzyć nasz sen. Dlatego tak ważne dla prawidłowego snu, jak i w ogóle dla zachowania prawidłowego rytmu dobowego jest światło. W szczególności to poranne światło, gdyż jego spektrum jest inne niż światła sztucznego czy tego, którego zaznajemy w ciągu dnia. Właśnie dlatego nie powinniśmy spać w pokoju z zasłoniętymi oknami. Naturalne, słoneczne światło jest kluczowym elementem regulującym rytm dobowy i zawsze, absolutnie zawsze powinno nas budzić właśnie poranne światło. W tym miejscu możemy zadać sobie bardzo ważne pytanie. Ile powinniśmy spać? Wartość ta waha się w zależności od etapu życia. Od nawet siedemnastu godzin dziennie u noworodków do sześciu, pięciu, sześciu godzin u osób starszych. Jednak zdecydowana większość nas, zdecydowana większość osób dorosłych potrzebuje mniej więcej od sześciu do dziewięciu godzin snu. osiem godzin wydaje się być taką magiczną liczbą, choć musimy pamiętać, że no, jest to zróżnicowane indywidualnie i każdy z nas to w pewien sposób musi z czasem swojego życia wyczuć. Niemniej powinniśmy w tym miejscu obalić bardzo ważny mit, mianowicie, że można bez żadnych konsekwencji spać regularnie mniej niż sześć godzin. Albo że ciało w pewien sposób przyzwyczaja się z czasem do mniejszej ilości snu. Nie jest to prawda i jest to mit. Spanie niewiele, w szczególności jeśli śpimy niewiele w ciągu kilku miesięcy, powoduje wiele negatywnych konsekwencji. Dla przykładu weźmy młodych ludzi. Jednym z objawów, który pojawia się u młodych ludzi i jest oznaką właśnie mm, małej ilości snu, są, jest pojawienie się oznak przedwczesnego starzenia. Zatem zmarszczki, siwe włosy. U mężczyzn może spadać poziom testosteronu i ogólnie wpływa to negatywnie również na układ immunologiczny, co może z czasem doprowadzić do rozwinięcia się wielu różnych chorób. Pojawia się na ten temat coraz więcej badań, które wskazują, że deprywacja snu może również powodować zaburzenia psychiczne. Dlatego powinniśmy do snu podchodzić bardzo poważnie, gdyż w pewnym sensie jest sen jest podstawą zdrowia.
Dobra, ale w sumie to może na ten moment tyle w tym temacie. Wróćmy do biurka i porozmawiajmy o uczeniu się. Zatem w trakcie snu w naszym mózgu zachodzi neurogeneza. Wszystko to, czego nauczyliśmy się w ciągu dnia, jest dosłownie zapisywane w naszej pamięci długotrwałej. Nazywamy to procesami konsolidacji pamięci. Wtedy włączane są właśnie mechanizmy neuroplastyczności. Ma to praktyczne implikacje dla wielu zasad efektywnej nauki, w tym zasad higieny pracy umysłowej. Z tej wiedzy wynika między innymi zasada rozkładania nauki w czasie. W szczególności jeśli chodzi o prowadzenie sesji odtwórkowych, których celem jest odtwarzanie i systematyzowanie materiału. Po prostu, aby coś odtwarzać, aby odtwarzać jakieś informacje, muszą być one wcześniej zapisane czy też zakodowane, gdyż aby trenować pewne konkretne szlaki neuronalne, cóż, to, to muszą one najpierw powstać, muszą istnieć. Zatem gdy uczymy się czegoś, kluczowa odtwórka, jaką mamy wykonać, to ta odtwórka, która następuje następnego dnia po nauce. Ponadto bardzo trudne jest zapamiętanie bardzo dużej ilości materiału jednego dnia. Nawet gdy będziemy uczyć się wiele, wiele godzin, to z każdą godziną nauki będziemy zapamiętywać mniej informacji na godzinę nauki. Z tego względu lepiej jest uczyć się kilka dni z rzędu po trzy cztery godziny niż jednego dnia czy jednej nocy przez osiem dziesięć godzin. Taki sposób daje naszemu układowi nerwowemu czas na przetworzenie informacji, zakodowanie ich, zbudowanie w trakcie snu struktur odpowiadających za przechowywanie wszystkich tych informacji. W dodatku, gdy rozkładamy naukę w czasie, to w naturalny sposób stymulujemy i odtwarzamy już zdobytą wiedzę, co ułatwia zapamiętywanie. Po prostu mamy już częściowo zbudowane umysłowe reprezentacje wiedzy, które przyspieszają nam naukę podobnego tematu. Ponadto sen wpływa również pozytywnie na naukę, która dopiero będzie miała miejsce na przykład następnego dnia. Dzieje się tak, gdyż porządna dawka snu zwiększa nasz poziom skupienia i energii w ciągu całego następnego dnia. A jak wiemy, skupienie jest bardzo ważnym elementem, który ułatwia zrozumienie i zapamiętanie materiału. Zatem regularny, efektywny sen pozwala nam dzień po dniu uczyć się wiele godzin bez doprowadzania do przewlekłego zmęczenia. No dobrze, jak zatem możesz zadbać o swój sen? Przede wszystkim najlepiej jak sen jest regularny. Dobrze jest mieć wypracowane stałe godziny chodzenia spać i godziny wstawania. Ostatecznie jesteśmy biologicznymi organizmami, których prawidłowe funkcjonowanie wyznaczają naturalne rytmy. Regularność snu zapewnia lepsze funkcjonowanie układu nerwowego i hormonalnego, które regulują wiele z funkcji naszego organizmu. Ważna jest również liczba przespanych godzin.
Jest to oczywiście zróżnicowane, jednak sam nie boję się otwarcie zachęcić każdego, aby spróbował przez dwa, trzy tygodnie spać przynajmniej osiem godzin dziennie. Po pewnym czasie poziom energii na tyle wzrasta, że w ciągu dnia wpływa to bardzo pozytywnie na nasz nastrój i naszą motywację do działania. Mamy wtedy po prostu więcej sił i będziemy lepiej i efektywniej się uczyć. Kolejnym ważnym aspektem jest fakt budzenia się przy świetle dziennym. Mówiłem już o tym troszeczkę wcześniej. Zatem nie zasłaniaj okna na noc, tak aby rano pokój w naturalny sposób wypełniło światło dzienne. Kolejnym elementem jest prawidłowa pozycja ciała. W tym aspekcie literatura nie wskazuje na konkretną pozycję jako najlepszą. Kluczowe jest ułożenie szyi, tak aby nie dochodziło do ucisku na ważne naczynia krwionośne, w tym tętnice szyjne i kręgowe. One zapewniają prawidłowe ukrwienie naszej głowy, w tym naszemu ośrodkowemu układowi nerwowemu. Jak ich przepływ jest zaburzony, to nie dochodzi do prawidłowego wypłukiwania się z ośrodkowego układu nerwowego produktów przemiany materii. Ważna jest również temperatura pomieszczenia. Ogólnie łatwiej jest zasnąć, jak jest trochę za zimno niż za ciepło. W trakcie snu w naturalny sposób spada temperatura naszego ciała. Warto o tym pamiętać. Osobiście zalecam również unikania spożywania alkoholu. Co prawda ułatwia on zaśnięcie, ale zaburza prawidłowy przebieg snu, zatem ogranicza jego dobroczynny wpływ. Jest to w szczególności ważne, gdy dużo się uczymy. Warto również pamiętać, że gdy mamy problem z zaśnięciem, to praktyczne są wszystkie zabiegi, które nas uspokoją i zrelaksują. Jednym z nich są proste ćwiczenia oddechowe, które polegają na zrobieniu kilku głębszych wdechów i spokojnego, wydłużonego wydechu. Uspokojenie oddechu wpływa na poziom stymulacji nerwu błędnego, to następnie powoduje obniżenie pobudzenia całego układu autonomicznego, co dosłownie powoduje spadek napięcia, uczucie zrelaksowania, spadek tętna, spowolnienie oddechu, no i wszystkie te czynniki skumulują się na to, że po prostu łatwiej nam zasnąć. Jeszcze dwadzieścia lat temu niespanie było powodem do dumy. Było nawet częścią kultury macho. Aktualnie jest na odwrót. Osobiście jak słyszę, że ktoś chwali się, że ciężko pracuje i śpi tylko kilka godzin dziennie, to po prostu współczuję. Wiele osób nadal tak robi, gdyż najgorsze konsekwencje braku wystarczającej ilości snu pojawiają się z czasem, po tygodniach, miesiącach i latach. Zatem niewiele osób kojarzy fakt, że ich spadek energii, obniżony nastrój, czy fakt, że zaczynają łapać przeziębienia, jest powiązany z tym, że od, od dwóch miesięcy regularnie się nie wysypiają. Zachęcam Cię również do edukowania innych w tym aspekcie. Sen jest jednym z fundamentów zdrowia i z pewnością jest jednym z fundamentów efektywnego uczenia się i rozwoju oraz ogólnie efektywności osobistej, gdyż wpływa na nasz długofalowy poziom energii, nasze samopoczucie i motywację do działania. Dlatego też zasada snu jest kolejną z zasad efektywnej nauki.
Nie będę jednak jej formułował za Ciebie, spróbuj zrobić to samodzielnie. Zapisz ją tak, jak ją rozumiesz, po wysłuchaniu wszystkiego, co mam Ci do powiedzenia. To już wszystko. Miłej nauki.